Ej, rozkminiłem, widzowie, coś takiego. Jak mógłbym spełnić swoje marzenie, żeby mieć Ferrari? I patrzcie, nie wiem, czy to, czy mi się pomysł pierdoli, ale to jest, to jest dobry pomysł. Patrzcie, biorę, powiedzmy, biorę samochód za półtora miliona. Nie wiem, czy nie mówiłem tego wczoraj, jak to wymyśliłem. Biorę samochód za półtora miliona, nie? Płacam na ten samochód sto pięćdziesiąt tysięcy, więc jakby zostaje jeszcze do spłaty milion trzysta pięćdziesiąt tysięcy, nie? Maksymalny pierwotny leasing, jaki bierzesz, to jest na pięć lat, czyli to jest sześćdziesiąt miesięcy. I teraz tak, trzeba przeżonglować tą kwotę na jak najwięcej, nie? Żeby, żeby nie tracić czasu i nie tracić pieniędzy. I teraz tak, bierzemy to, ale z tej kwoty jeszcze trzeba odjąć wykup, który weźmiemy jak największy. Nie wiem, jak to wygląda, wiem, że największy wkład, jaki można włożyć na wpłatę początkową, to czterdzieści pięć procent. Powiedzmy, że czterdzieści procent, powiedzmy, że czterdzieści procent to może być maksymalny wykup, nie? No i teraz, no to czterdzieści procent z miliona trzystu pięćdziesięciu tysięcy to będzie czterysta tysięcy z miliona. No, najłatwiej będzie, <laughs> najłatwiej będzie to, stary, policzyć, yy, policzyć kalkulatorem. Nie, dobrze to zrobiłem, czekaj. Milion trzydzieści pięć to jest, to jak podzielimy to na sto i razy czterdzieści. Dobra, czyli pięćset czterdzieści tysięcy to będzie wykup, czyli po tych sześćdziesięciu miesiącach musimy przyjść, położyć pół bani i wykupić samochód. Ale wykup też można leasingować, więc dobra, teraz to od tego trzeba odjąć, tak będzie najprościej. Jak weźmiemy to, jak weźmiemy to minus y, to, to mamy osiemset dziesięć tysięcy podzielone na sześćdziesiąt miesięcy, to będzie trzynaście tysięcy raty, to będzie trzynaście tysięcy raty, to będzie, to będzie rata, stary. Chociaż pewnie można jeszcze to tak przeżonglować, stary, że będzie dziesięć koła raty. Ile nam tam zostawało? osiemset, osiemset dziesięć tysięcy. I teraz tak, plus to, no to w sumie osiemset dziesięć to dziewięćset sześćdziesiąt byśmy już spłacili. A to znowu byśmy rozbili, stary, na pięć lat, albo nawet już na cztery, whatever. I wyjdzie na to, że w dziesięć lat byśmy to spłacili, płacąc w okolicach dziesięć tysięcy miesięcznie. Bo myślę, że jeszcze można, że jeszcze można pewnie większy wykup zrobić kosztem niższej raty, ale jeśli chodzi o takie super samochody, o superkary, to niekoniecznie ten samochód musi stracić na wartości. Wiadomo, muszą się skończyć pechy i musi, i musi nie być k***a incydentu barierkowego, ale niejednokrotnie bierzesz samochód na przykład dzisiaj za półtora miliona, no nie mówię o jakimś samochodzie, co traci na wartości, jest nie? Ale wie, bierzesz jakieś właśnie Ferrari, tego typu samochód i po pięciu latach on jest więcej wart niż był na początku. Więc może się nawet okazać, że po tych pięciu latach, jak przyjdzie do wykupu tego samochodu, to po prostu go sprzedasz k***a za trzy banie. Rozumiesz? Koszty leasingu plus pizdę, drogie ubezpieczenie, które narzuca leasing. Ale dobra, koszty to wiesz, to weźmiemy leasing, stary, na sto sześć procent. Weźmiemy leasing na sto, sto sześć procent, nie będziemy brali większego. Jakby trzeba być frajerem, żeby brać kurwa leasing, nie wiem, na sto piętnaście. Kurwa. Znam takich ludzi, ale jakby whatever. Trzeba czytać, co się podpisuje. Eee, I tyle. sto sześć procent przy pięciu latach dają. Chłopie, ja raz wziąłem leasing. Ogólnie tak, jak zaczęli, jak zaczęli żonglować tymi stopami procentowymi, nie wiem, w dwa tysiące dwudziestym drugim, chyba wtedy zaczęło N B P podnosić, ale od kiedy na Ferrari się leasing bierze, bo tego to nie słyszałem, żeby się dało.
Yahoo przesyła dziewięć
Oczywiście, że się da. Chłopie, ty jesteś kurwa chory na głowę. Zanim zaczęli podnosić stopy, to kurwa kredyty były w kurwę tanie, nie? Potem oczywiście wiele osób załapało się na tym, że jak stopy wzrosły, kurwa, to im rata wzrosła i się kurwa zdziwili, nie? Dlaczego z pięciu koła płacą osiem, ale dobra, whatever. Ja odjebałem taki numer w dwudziestym drugim roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, że jak brałem samochód, dobra, te, te liczby będą jakby, nie będą zmyślone, ale coś w tym stylu, nie? Że t-, ten samochód kosztował coś w tych okolicach, ja wpłaciłem czterdzieści, stary pięć procent w euro, leasing też był w euro, też był w euro, tam była rata dziesięć koła około, był na dwadzieścia cztery miesiące i wykup był najniższy, jaki, jaki można było zrobić, czyli chyba dziewiętnaście procent.
Pan Mongo Rojków przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Potem go jeszcze rozbiłem na rok, pot-, potem go rozbiłem na dwanaście miesięcy, więc w sumie nad wykupu nie płaciłem tam wykupu, było nie ze sto dwadzieścia koła, ale po prostu jakby te dziesięć koła przeszło na to.
Tak szczerze to jest tak zajega.
Ten samochód jest spłacony w przyszłym miesiącu. Ale co jest ważne, to był leasing na jakieś, nie wiem, sto cztery procent, ale przez to, ale przez to, stary, że euro było wtedy kurwa w kurwę drogie, czekaj, było w kurwę drogie czy w kurwę tanie? No dobra, wyszło tak ogólnie, że ten leasing wyszedł za darmo. Jakby przez różnice walutowe. Wiadomo, można było, można było kurwa w drugą stronę popaść, tylko że nikt w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pod koniec nie chciał dać dobrego leasingu w złotówkach, no bo tam się działo, co się działo, a kurwa w euro to już tak kurwa wiesz, na sto cztery wlecieliśmy. Wiesz, jaki jest największy problem tych Ferrari? Problem jest taki, że silniki robią tak po sto, sto pięćdziesiąt ka, padają kompletnie, tym bardziej te V dwanaście co mają. Poczytaj sobie, dlatego ludzie tymi autami jakoś dużych przebiegów nie robią. Nie no, nie robią tymi autami przebiegów, bo, kurwa, bo, ich, bo, bo tracą na wartości te samochody i poza tym, kurwa, też musisz, też musisz popatrzeć na specyfikę ludzi, którzy kupują takie samochody. Jak ktoś kupuje Ferrari, to zazwyczaj to jest samochód, który jest, y, siódmym samochodem u niego w rodzinie. I też kto jest w stanie sobie kupić, kurwa, Ferrari? No rzadko osoba, która ma osiemnaście lat, kurwa, i chodzi na siłownię, tylko zazwyczaj to jest jakiś pan, kurwa, co ma czterdzieści czy pięćdziesiąt lat, a skoro ma na Ferrari, to też ma na sushi, też ma na Dom Perignona, kurwa, i jest trochę większy, więc mu się, kurwa, źle jeździ tym samochodem. Yy, więc to jest taki samochód, którym, wiesz, wycią-, wyciąga go, kurwa, w niedzielę, przejedzie tam trzydzieści kilometrów, kurwa, pokaże swój status, kurwa, wraca do domu, a jak już jest, kurwa, bo-, bogaty, to na co dzień jakimś kulinanem. No, ja taki nie jestem. Ja będę nim wszędzie, kurwa, jeździł.
Poza tym, moim zdaniem, powinniście się dołożyć do tej inwestycji. Dlaczego? Bo jest spora szansa, że jak przyjadę odwiedzić waszą siostrę, to przyjadę tym samochodem, żeby jej zaimponować i ty też będziesz mógł mieć namiastkę jakby takiego luksusu, bo jak będziesz stał na przystanku autobusowym, wracając z korepetycji z matematyki, bo jesteś kurwa ogólnie głąbem i sobie nie radzisz w szkole średniej, to będziesz widział, jak przejeżdżam. A ja nie jestem kurwą, więc ja strzelę z wydechu. Jak dorzucicie trochę pieniędzy, założymy Noviteka, żeby wam przyjemniej rezonowało, jak będę was mijał na Placu Solnym we Wrocławiu. Moja siostra ma osiem lat? Ja nie pytałem, ile twoja siostra ma lat. To nie jest jakby tematem dyskusji. Więc ja najprawdopodobniej tą Ferrari będę brał. Już byłem na wstępnych rozmowach. To jest, to jest nowe F osiemdziesiąt. Ja wiem, że twoim marzeniem jest M trzy F osiemdziesiąt, kurwa, poprzedniej generacji, ale my troszkę operujemy na innych, my trochę operujemy na innych budżetach. Więc najprawdopodobniej takie wleci już niebawem. Na Autoskaucie ostatnio widziałem. E, dwie były, tu sobie oglądałem. I właśnie jeszcze tak kurwa nie do końca... A dobra, już jedno tylko zostało. Więc najprawdopodobniej, najprawdopodobniej będziemy jechać do Les Adresses de Steter, żeby, żeby w ogóle zobaczyć ten samochód. A dobra, to mi się p***ało, bo ja myślałem, że to czterysta tysięcy euro kosztuje. Hmm, się kurwa zero kurwa tutaj pierdolnęło. No i chuj. Pagani i Koenigseggi to są kurwa samochody dla, dla ludzi bez gustu. Dobra, jakiegoś Koenigsegga z tych nowych...
Przesyła dziesięć złotych.
Nie, autentycznie, jakby Pagani czy Koenigseggi to są kurwa dopiero gówno samochody, nie? Kurwa, wydajesz jakieś, jakieś niewyobrażalne pieniądze kurwa na samochód, który ani on nie jest ładny, kurwa on jest nijaki. Jest jeden Koenigsegg, który, zaraz wam powiem, jest jeden, który kurwa w miarę nie jest cfelem. Ten taki, co ma jedne drzwi, ale z tyłu też ma siedzenia. Jakby ciekawie to wygląda. Czy on ma tylko dwa miejsca? Taki, taki kurwa, ja nie wiem, ja tak... O, dobra, on jest kurwa sprytny. Podoba mi się, bo jest sprytny. Po prostu ten samochód jest sprytny. Nie, nie jest, moim zdaniem nie ma jakiejś kurwa wybitnej linii i tak dalej, ale kurwa uważam, że ten samochód jest sprytny. Tylko ile ten samochód kosztuje? No kurwa, stary, dziesięć, siedem milionów złotych, no kurwa, no daj spokój. Ale to nie ma znaczenia, czy on ma dwa tysiące koni, czy on ma siedem tysięcy koni. To jakby, zdradzę ci pewien sekret, kurwa, od, od momentu, kiedy masz siedemset koni w samochodzie, kurwa, to tam już naprawdę to są zmiany iluzoryczne, nie? Nawet, kurwa, stary, jak masz już pięćset koni w samochodzie, pięćset a siedemset, to nie jest tak, że jak masz siedemset koni, to on jedzie, nie wiem, w trzy do setki, a jak masz siedem milionów koni, to on jedzie w zero jeden do setki. No jakby, no nie. Ile twoich znajomych ma Koenigsegga, Ferrari? Na pewno ktoś. No Ferrari nie znam parę osób. Stricte moich znajomych to nie znam nikogo, kto miał Koenigsegga albo Pagani. Ale znajomi moich znajomych mają. Mam trzysta trzydzieści trzy konie mechaniczne, przesiadka na czterysta pięćdziesiąt koni na mnie osobiście zrobiła duże wrażenie. No dobrze, to jeszcze pomiędzy trzysta a czterysta pięćdziesiąt zrobiło na ciebie wrażenie. Jakbyś miał stary tysiąc dwieście, kurwa dwa i pół tysiąca, to byś nawet nie zdawał sobie sprawy z tego, nie? Już też stricte potem te konie, kurwa, naprawdę nic nie znaczą, nie? Czemu nie osiemset dwanaście, bo się jebie. W sumie każde nowe Ferrari się jebie. A poza tym jest w kurwę drogie. Nie no dobra, tak, tak szczerze, jak, jak ja bym chciał, tak, bo ja tak też się zastanawiam czasami, nie? Mówię, gdzie jest jakby ta granica bólu? Wiadomo, że granicę bólu wyznacza trochę twój portfel. Jak masz samochód za sto, to patrzysz na samochód za dwieście. I mówisz, kurwa, a może. No bo wiesz, pomiędzy sto a dwieście to jest tak, no, no jest to więcej, niby jest to dwukrotność, ale wiesz, sto tysięcy to, to jak uzbierałeś jedną stówę, to, to jakby widzisz tą szansę, że uzbierasz drugą. To, to, to analogicznie, jak masz samochód za dwadzieścia koła, to patrzysz na te za czterdzieści i mówisz, kurwa, no jest drożej, jeszcze nie mam, ale kurwa już oglądasz, nie? Jak masz, jak masz ten za sto, to patrzysz na ten za dwieście. Jak masz ten za dwieście, to już kurwa tam pod trzy paki kurwa tak zaglądasz, kurwa, co może jeśli, a jak będzie lepszy rok, a może jakbym tutaj zrobił jakieś ruchy. Jak masz kurwa M trzy, to, to tak kurwa patrzysz, a może M osiem, a może G-klasa, no tak się trochę wycofujesz, kurwa nie mam, ale może będę miał. Nadal progresujesz i sobie potem na to patrzysz. I tutaj jest analogicznie, nie? Ja myślę, że z tych Ferrari, co wyszły w, jakby w ostatnim czasie, to granicą bólu pomiędzy rozsądkiem, technologią, a czymś, na co mnie nie stać, ale być może, ale tak spojrzeć lubię, to jest dwa dziewięć sześć. Jakby ten samochód jest kurwa dojebany. Bo przedtem patrzyłem na takie cztery osiem osiem, cztery pięć osiem, jakby spoko, tylko że to już stare budy są, nie? Ten ładnie wygląda, bo ma ten, bo ma ten styl. S F dziewięćdziesiąt no jest zdecydowanie droższe. No ale kurwa tak, taki kurcze jest. No bo najbardziej, najbardziej z tych takich nowych to mi się ten samochód podoba, nie? Ale kurwa, no są zbliżone, nie? Jakbyś się nie znał, patrzysz na to, stary, czy patrzysz potem na to, to...
Kiewolf przesyła dwadzieścia dziewięć złotych i dwadzieścia pięć groszy.
Więc no, jakby patrzę na ten samochód i ja czuję, że on jest mi przeznaczony. Jeszcze kurwa, zawsze mówiłem, że on powinien być czarny, bo na czerwony zawsze go sobie można, wiesz, i tak folię jakąś położysz, a nie trzeba będzie ani wnek klej-, k-, kleić, albo jak coś tam czarnego będzie wystawać, to jakby wiesz, zle się samochód, jeszcze ma czarny środek. Ja tak kurwa, tak ostatnio sobie tutaj patrzę, mówię kurwa, taki kurwa, no jest drogo, jest czterysta, jest czterysta na budziku, czy, czy jest taki budżet? No niestety nie ma, niestety nie ma, dlatego próbujemy oszukać umysł, że jest to realne. Więc tak sobie, wiesz, przyjdę, popatrzę, no. F osiem Tributo też jedno z ładniejszych, tańszych Ferrari, tylko kurwa nie jest fajne te F osiem, nie? Bo, bo, bo patrz na to, on będzie, dro- on będzie starszy i droższy. Zobacz, starszy samochód, oczywiście mówimy o wersji Spider, no bo jak już ten, bo nie będziemy jakiś G T B kupować, jakby nawet nie rozważamy tego w tego typu samochodach, nie rozumiem ludzi, którzy e, kupują te samochody bez Spidera, jakby totalnie tego nie rozumiem. Jakby bagażnika i tak tam nie będzie. I tak tam kurwa bagażnika nie będzie, musisz się z tym pożegnać, kurwa. Masz małą torbę podróżną z przodu, kurwa, do widzenia. A jednak to cabrio takie, kurwa, fajne jest, nie? Takie, kurwa, sprytne. I, i masz tu, no, używane samochody, no po dziesięć nalatane. Środek jest stary. Yy, stary masz też yy, zegary w środku. W jakichś Apple Carach i nagłośnienie jest, kurwa, prze- przechujowe. Tam by trzeba było wypróć pół samochodu, kurwa, żeby to poprawić. No i jest kurewsko drogie, stary, w porównaniu. No wiesz, masz, ma, tu masz pięcioletni samochód za milion siedemset, a tu masz nowy samochód, kurwa, trochę taniej. Nowy, nie? Jeszcze tu masz całą nową infrastrukturę, nie? Tylko chujowo tym zaparkować, już chyba po McLarenie miałeś dość, że chujowo się takim autem parkuje? Znaczy, no... Znaczy inaczej, no, kurwa, stary. Ludzie potrafią z dwudziestometrową, kurwa, ciężarówką parkować, jakby... Jak nie potrafisz zaparkować samochodem, to po, potrenuj, nie? Bardziej zaparkować nie, tylko głupio zaparkować i pójść do sklepu, kurwa, no bo trochę, wiesz.
dwa tysiące
Nie, no bo to wszystko już potem, wiesz, dwieście a trzysta koni, no jakby, no powiedzmy, że to, co piszesz, ma rację, no nie wiem. Jeden miał tym napęd, kurwa, był deszcz, yy, yy, nie wiem, ziomek miał, kurwa, sprytnego diesla z dużym momentem, no, no nie wiem, no nie było mnie, kurwa, na tych światłach. Ale jakby wyznacznikiem przyspieszenia samochodu czy prędkości samochodu nie są konie mechaniczne. To jest moc, kurwa. Potem jedno ci przełoży prawie jeden do jeden te konie, kurwa, na asfalt, a drugi, kurwa, z, z, zgubi, kurwa, w, w zacofanej. Diesle chyba na, na ogół mają więcej newta niż benzyny, nie? Że dwieście koni na przykład w dieslu i w benzynie, to, to, to ten diesel będzie trochę sprawniejszy. No wiesz, autobus w M P K ma pewnie tysiąc koni i ma, kurwa, trzydziestolitrowy silnik, kurwa, albo cztery takie silniki i jeszcze osiem baterii do tego. Wiadomo, hiperbolizuję, ale yy, kurwa, przegra na światłach, kurwa, ze skuterem. Ja mam trzysta trzydzieści koni i siedemset dwadzieścia newta się w dieslu, no to ja w M trzy mam siedemset trzydzieści koni i chyba osiemset dziewięćdziesiąt newta. No to widzisz, ty masz jakby dwukrot-, przeszło dwukrotność newta nad końmi mechanicznymi, ja mam praktycznie jeden do jeden. No właśnie dlatego mówię, nie, że tu są nowe zegary, tu już jest, tu już jest zupełnie co innego, nie? I chyba tu Apple Car jest stary i to, i to też jest jakby spoko. Jakby mega wkurwiające jest to, bo tu nie masz miejsca nawet w takim samochodzie. Ja tym Tributo byłem w trasie dwa razy. Dwa razy do Warszawy jechałem Ferrari F osiem. No i nie miałem dobrego zdania o tym samochodzie. Wyposażenie, no to wiesz, jak wy, wyposażenie, jakby <clears throat> czy przyjemnie się tym jechało? Jechało się w miarę przyjemnie. Ale kurwa głośniki tam, kurwa, jakiś L, kurwa, był za dwa złote. Yy, bardziej to trzeszczało. Żeby gdzieś dojechać, kurwa, to wiesz, jak ja mam sobie, kurwa, yy, na telefonie patrzeć, yy, kurwa, ten telefon się gdzieś spierdoli. Wiesz, no nie po to kupisz samochód za dwa miliony, kurwa, żeby przyczepiać, kurwa, telefon do szyby, nie? Ale szybki, nie wiem ile F osiem Tributo jedzie, ja trzy paki tam zamknę.
sześćdziesiąt pięć groszy. Ja to w Astronzeo.
No dobra, tylko z drugiej strony M dwa to jest samochód, który ma napęd na tył. Ja M dwa, jak jeszcze na przykład było mokro, to ja nawet, kurwa, nie starałem się, kurwa, yy, o, M dwa, moja M dwa, która miała pięćset dziesięć koni, nie, pięćset trzydzieści pięć koni, przepraszam, to dostawała, kurwa, srogo na pizdę jak, jak było trochę mokro na światłach od piątki Sandry. Piątka Sandry to był dwulitrowy diesel, miał sto dziewięćdziesiąt koni. Jakby to, ale miał napęd na cztery, nie? Ale to nie, nie było porównania. Wiadomo, że po tych dwóch, trzech sekund, jak mi się skończyły koła, kurwa, mielić i, i wszystko mi, kurwa, mrygać w tym samochodzie, to, to już zacząłem jechać i, i wiesz, na jedną czwartą mili to ona by przyjechała pojutrze, ale tak stricte, kurwa, no jakbyśmy się ścigali na sto metrów, to chłopie, to mi się samochód jeszcze nie pojechał do przodu. No nie no, kurwa, przepiękny jest ten samochód. Tak mi się podoba, bo mi się przedtem najbardziej podobał ten. Tylko taki już też, no kurczę, no wiesz, no kurwa, za prawie dziesięcioletni samochód tu po, w okolicach bani chcą, no to wiesz, no to ten samochód kosztuje tyle, co, co, co ten, no to, no to co weźmiesz, nie? Jakby rozumiesz, o co chodzi. Ale to też fajnie pokazuje, że te samochody lubią trzymać cenę. Ten najprawdopodobniej jest dużo tańszy od tego, bo to pewnie z jakiegoś Dubaju ściągnęli. Nie wiem dlaczego, a nie jest tu nic napisane. No ale jest jakby spora różnica, albo może miał jakąś przygodę, nie? Yy, ale to jest ogólnie buda, która mi się zawsze podobała. I mi się podobają te takie, wiesz, co mają ta taki look, nie? Czyli S F dziewięćdziesiąt, T dwa dziewięć sześć. Tylko mi się T F osiem nie poda, jakoś chyba tak, nie wiem.
Chodzi o security, korzystamy tutaj usług z byłego policjanta, grzechotnika, jak wiecie, o co chodzi, zamknięty.
Może dlatego, że nim jeździłem. <laughs> No wiesz, no i tu też jest, zobacz, ile jest przebiegu ponapierdalane, nie? dziewięćdziesiąt tysięcy, no to już sporo. Też jak one się zbliżają do tych dziesięciu lat, no to ci się ta gwarancja kończy i pewnie i darmowe serwisy w Ferrari, a tu jak się silnik potem wypierdoli, będzie drogo. No na przykład najgorsze to jest to, kurwa, to jest, ta, to jest taki pedofil, ja nie rozumiem, o co chodzi w tym samochodzie. Chyba Robert Lewandowski ma ten samochód albo miał. Nie, no tak szczerze, to jakby, jakbym miał mieć takie Ferrari, to nie chciałbym Ferrari. No to następny to jest, to na przykład no, ten samochód jest ładny. On jest, on jest w sumie trochę podobny do tego Lusso. Też wiesz, że ma tą długą maskę, tu ten, tu ten tył ścięty, tu też jest V dwanaście, też jest bardzo fajny. Ten mi się poda. Kiedyś mi się nie podał ten samochód, ale tak potem, no ta V dwanaście też robotę robi, nie? Ale mi się Lambo nie podobają. Aventador mi się, Aventador mi się podoba. To jest samochód, który mi się poda. Jak patrzę na Huracana, to mam chyba przed sobą jakiegoś, jakiegoś przyjebanego od y, rapera albo chyba niedo, nie, niepełnosprytnego wieśniaka, nie? Nie mogę chyba patrzeć na Huracana. To jest, to jest autentycznie... Ja, ja rozumiem, że ten samochód kosztuje, nie wiem, półtora bani czy, czy coś, ale to nie mogę na to patrzeć. Co tam jeszcze wyszło? Wy, wyszedł jakiś nowy teraz. To wóz coś samo ma, podoba mi się? No, ten, ten, te Lambo, co ma Isamu, to tak, no to jest to Huracan, więc założenie mi się nie podoba, ale i jeszcze jest w kolorze białym, czyli ja nigdy nie chciałbym mieć samochodu w kolorze białym. Dosłownie obrzydza mnie ten kolor na samochodach i bierze się to najprawdopodobniej z tego, że w Hiszpanii wszystkie samochody są białe. Dla mnie te samochody są bezpłciowe. Nieważne jak ładny samochód, kurwa, będzie w kolorze białym, jest obrzydliwy. A w Hiszpanii no to bierzesz białe kolory, bo, bo jest ciepło, nie? Jak się nazywa ten Temerario?
No i tak na niego patrzysz i no też jest sprytny, nie? Ale no nie, jakbym miał wybrać jakiś jeden ładny, to to jest Aventador. Purosangue albo Roma. Roma mi się nie podoba. Skandaliczny jest ten samochód. I ja nie wiem, czy to nie jest następca najgorszego Ferrari, k***a. Ja, jakby ktoś przyjechał tym Ferrari, to bym k***a go wyśmiał i to jest Kalifornia. Ja pierdolę, to... Ja pierdolę, co to jest fel, stary. Nie, to jest... Chyba nie mogę na to patrzeć, nie? Jeszcze, a po, nie, po nim wyszedł Portofino. To te Portofino, kurwa, no ujdzie, nie? Nie jest to mój dream car. Kurwa, taka lepsza Kalifornia. Nie, ja na tą Kalifornię patrzeć nie mogę. Pe- w pewnym momencie był bardzo duży wysyp kurwa, jakichś, jakichś bitych Kalifornii ze Stanów, gdzie to za trzysta koła można było kupić i niektórzy się wpierdalali w interes życia i to robili. Jeszcze ten wyszedł... Yy, <clears throat> a o Purosanga pytacie. No mi się Purosangue podoba. Ja wiem, że jest jakaś Dacia, która jest podobna i coś tam. Jest tu V dwanaście, która brzmi kurwa jakbyś miał pół cylindra w samochodzie. To jest jeden z takich, podoba mi się ogólnie Purosangue, ale czarny. Ale jest przekurwiście drogi, on trzy miliony złotych kosztuje, nie? Nie wiem, czy jest w Polsce jakiś, pewnie jakiś jest. No, siedemset euro, siedemset euro, siedemset euro, dwa sześćset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt. Abstrakcja jakaś. Ja jakby, ja takich samochodów nawet nie oglądam, bo kurwa, no jakby, wiesz, no gdzie Rzym, a gdzie Krym, nie? Totalnie nie rozumiem, na jakiej zasadzie tobie się to podoba. Ej, kurwa, mega zabawny samochód. Zajebiście się te drzwi z tyłu otwierają. Ej, w chuj mi się poda ten samochód, no? Jeszcze ma V dwanaście, fajny środek. Ja wiem, że najprawdopodobniej wejdziesz, kurwa, poruszasz jakimś, jakimś panelem czy coś i to wypadnie, bo te samochody są wszystkie, kurwa, z gówna. Zobacz, jakie kubły są zajebiste z tyłu. To jest, to jest, o, te kubły są trochę jak w tej Gemerze, co oglądaliśmy, nie? Mi na przykład się coś takiego podoba. Masz siedzenia z tyłu, ale są, kurwa, tylko dwa. W M osiem ja na przykład też mam tylko dwa siedzenia z tyłu. dwanaście cylindrów sztosik jest, a mi kurwa tak właśnie, mi tak właśnie tak na niego patrzę i kurwa jak go porównasz do jego poprzednika, no to który, który byś wolał, stary? Wolałbyś tego Goata? Czy kurwa, no nie wiem, takie za bardzo jest takie sprasowane to tu kurwa dla mnie jest. Ferrari F F wygląda na wożenie rodzinki, a ma V dwanaście? No dobra, no ale to wiesz, Purosangue też ma, nie? Nie, no to, to nie jest fajne. To jest jakiś poprzednik Lusso, ale na przykład w porównaniu do czego? Do tego, to tutaj zobaczcie, że podobny, podobny do tego samochodu, no jakby wiadomo, że jakby jest różnica bardzo duża, ale ja widzę tu pewne ten, nie? Jakby zachowanie pewnej stylistyki. Takie kurwa bratnie są dla mnie te samochody.
Przez ciebie sexy
Chociaż ten, ten ma śliczny tył, ogólnie zajebista bryła tego samochodu.
Wladek przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Taki futurystyczny w k***e.
Praw.
Też jest kot. Kot w chuj, stary. Ten samochód. Bardzo ciekawy tył ma. Nie no, kot w chuj. Chyba Ronaldo ma ten samochód, nie? Ja mam te klocki, które muszę złożyć. No, trochę dupa mnie boli, kurwa, składać klocki, a nie mieć samochodu. A żeś tak nakręcił, że też podoba mi się to dwa dziewięć sześć, tylko silnik i dźwięk gorszy, a środek i stylistyka nowa za to. Aha. Pewnie na jakimś Noviteku.
No słuchaj, słuchaj bracie, nie? Jak jest budżet, kurwa, to wiesz, no młodszy nie będziesz, nie? Ja, ja jestem, ja jestem jak ten kolega, którego żo- żona zazwyczaj nienawidzi. I po chuj żeś to kupił, kurwa, kto cię znowu nakręcił, kurwa? Spotykasz się z tymi debilami, kurwa, i głupie pomysły do głowy ci wpadają. <laughs> Tak, ja jestem, ja jestem ten, co te głupie pomysły daje. No. Kupisz to jedno, kurwa, ale potem wytłumacz się z domu z tego zakupu. <laughs> Właśnie powiedziała, załóż słuchawki, bo już odkleja. <laughs> No. Nie no, jest wybitny ten samochód. Ja pierdolę. Dobra, wyobraźcie sobie, że każdy z was mi da po tysiąc złotych, ja to kupię, nie? I kurwa, na przykład będziecie mogli sobie do C V wpisać, że spełniacie marzenia ludziom. <laughs> Piastri czy Norris? A nie wiem, w chuj ich mam. Michael Schumacher. I Fernando Alonso. No nie, no dobrze, dobrze, dobrze to tak wygląda, nie?
Co to za buma?
Zawsze jak tak robią, śmieszne by było, jakby biegu kurwa nie zrzucił i się wpierdolił w tą ścianę, nie? Jak chciał, jakby chciał przygazować. Ja parę razy w życiu miałem tak, że yy, gdzieś równałem samochód, a potem chciałem wyjechać, zapominałem, że miałem wsteczny, nie? Wpierdalałem gaz i kurwa w ostatniej chwili, kurwa przed samochodem, co za mną stał, hamowałem. Tak kurwa ze cztery razy w życiu miałem. A teraz zawsze patrzę. A?
Co to za buma?
M sześć.
A wypierdalaj kurwa z jakąś szóstką. Się naucz kurwa żyć. Się, kurwa, samochodem kurwa flexował. Są takie filmiki, no na pewno się to komuś wydarzyło. No. I od razu trzeba by było do Monako pojechać, żeby nam zdjęcia zrobili pod kasynem. A co kurwa? Tak się żyje, a nie kurwa jakoś tam.
Kurwa, coś za, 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 to trochę za cicho. To, to, to kurwa jakby... Tak to nie może brzmieć. Mm-mm. Od razu bym to kurwa... Yy, od razu bym to na Sienkiewicza kurwa do Zabrza zawiózł, żeby mi kurwa kata wyjebali w nocy, nie? Bo to tak kurwa... Tak to nie. Jakie auto, którym jeździć najlepiej się prowadziło? McLaren siedemset dwadzieścia S. Jakiś popierdolony samochód. Tylko że się kurwa jebie bardziej niż Polki na Erasmusie, nie? Koledzy mojego kumpla, który on jest no w taki, w taki bardzo motoryzacyjny. On jeździ na jakieś te zloty, też na jakieś, on ma jakieś stare, ma jakiegoś Brabusa V dwanaście, czy jakieś Alpiny stare, czy jakieś Porsche kurwa z lat sześćdziesiątych. Yy, no. To kurwa, jak on o tych McLarenach czasami coś tym ziomom działo, to ja wam opowiadałem, że jeden z nich wziął samochód, kurwa, i przestał go spłacać tylko dlatego, że kurwa już nie chciał z tą kurwą mieć nic wspólnego, nie? Tam jechali jakimś nowym Makiem, chyba właśnie siedemset dwadzieścia. On jedzie, kurwa, i ten panel, kurwa, centralny wypadł. On tak na niego patrzy, mówi, daj spokój, to wypada co chwilę, już było pięć razy w serwisie. No ale tu już jest V dwanaście, tak? To ładnie. To jak to stare Formuła jeden brzmi. No, jakiś czas temu siedemset pięćdziesiąt S była na Automoto, gość po prostu napisał, że się pierdoli, chce się tego pozbyć. Ja myślę, że ten ziomek, który wtedy tego Maka wrzucił, że się ten samochód pierdoli, że w serwisie stał przez trzy lata i, i ogólnie, że chuj mu w dupę, to on nie tyle chciał sprzedać ten samochód, tylko chciał zrobić wirala, żeby mu w końcu naprawili ten samochód. Nie no stary, no wyobraź sobie, chociaż, chociaż mój, mój kolega miał Italię i mówił, że kurwa sprzęgło tam trzeba było robić co dziesięć tysięcy kilometrów. On jakiś niesamowity też przebieg najebał na tym samochodzie, bo ponad sto tysięcy. Wiesz, i to z piętnaście lat temu, nie? Yy, ale mówił, że tam co chwilę się, że jakby była sekwencja rzeczy, właśnie w tym sprzęgle, pamiętam, nie pamiętam co jeszcze, że dosłownie co dziesięć piętnaście tysięcy kilometrów, kurwa, musiało to pojechać do serwisu i musiały być, kurwa, części w aucie wymienione, bo się jebało to, nie?